Witajcie, witajcie. Ciekawa osóbka, którą polecam śledzić, to jest oczywiście ta pani tutaj, leszka.ith. I co? Ona po prostu zrzuca nam fajne alfa, jeśli chodzi o kryptowaluty. Może pokażę swoją twarz. O! I w tym momencie zaczęło się na Polygonie. Nie wiem, czy wiecie, ale na Polygonie w tym momencie Polygon stworzył tak zwany ZK Rollup EVM. Oni ogólnie dużo inwestują w ZK Rollups, bo wiedzą, że to jest dobra technologia, chwalona przez Witalika, że to jest przyszłość skalowania. No więc powstał taki ZK EVM na Polygonie. To jest taki osobny jakby chain, gdzie trzeba wysyłać te ogólnie Ethereum, żeby tam działać. Ale zrobili oni, Polygon ogólnie zrobił teraz taką saga, widzicie tutaj, Polygon zkEVM Saga, Polygon 2.0, tak? I tam są takie różne zadania, głównie chodzi o podłączenie Twittera i poinformowaniu innych o tym, że to się dzieje i tak dalej. A jak już zrobicie takich 5 drobnych zadań, to możecie zmintować sobie NFT. To NFT będzie pewnie dowodem, że byliście aktywni już na samym początku tego zkEVM. No i prawdopodobnie będzie zrzut jakiegoś tam tokenu, prawdopodobnie Polygonu. Co ciekawe, dla użytkowników tego właśnie no nowego zkEVM chaina poligonowego. Tutaj wejdziecie. A o tak wygląda to NFT. Co tydzień są nowe zadania. Będzie to trwało bodajże, o tu widzicie, jakie to są zadania. Będzie to trwało bodajże parę tygodni, już dokładnie nie pamiętam ile. Discord na końcu. Czy musicie mieć po prostu Twittera i Discord. A jak nie macie, to jest okazja, żeby zrobić, bo powinniście mieć, bo bez Discordu i bez... O, tu są tygodnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 6 tygodni. 6 tygodni zadań. Bez Twittera i bez Discorda w krypto nie może być, więc jak bierzecie pod uwagę, bierzecie już krypto jako poważna sprawa, rozsądna sprawa i sądzicie, że jednak mimo wszystko warto tutaj być i w końcu, mam nadzieję, stajecie się bardziej aktywni w tym środowisku, to Twitter i Discord i Telegram to podstawa.
No i polecam być, gdzieś tu powinna być strona, żeby kliknąć albo pokazać. To jest zdjęcie. No nie wiem, gdzieś tu się klikało. Link był w ogóle do strony. A no nic, poszukajcie sobie, nie chce mi się szukać. No. I mam nadzieję, że no, klikacie te lajki na nasze filmy, trochę pokomentujcie, mało komentujecie, no ale wiem, jest rynek niedźwiedzia. Za parę miesięcy się to wszystko raczej obudzi. A chociaż klikajcie na lubię, polubcie nasze filmy, łapka w górę i mówcie swoim znajomym o krypto, trujcie im, żeby zobaczyli, żeby coś tam się dokształcili, a nuż im się spodoba. To chodzi o to bardziej o takie osoby, które no, lubią trochę szperać i które trochę się inwestują, mimo wszystko trochę się inwestują inwestycjami i ekonomią, także no bo innych to raczej nie będzie interesować. Niestety no, ludzie są zajęci swoim życiem i nie mają czasu za bardzo zajmować się krypto i w ten sposób ominie ich życiowa szansa zdobycia porządnej tutaj kasiorki. No bo nawet jeżeli nie masz pieniędzy, to a używasz, a robisz te airdropy, to naprawdę możesz kilkadziesiąt tysięcy złotych na bank, kilkadziesiąt tysięcy złotych dostać zrzutów. Jak robicie Layer 0, robicie właśnie Polygon zkEVM, ZK Sync robicie, jeszcze tam parę innych, które mówię na kanale, to spokojnie kilkadziesiąt tysięcy złotych wam wpadnie, a za to już można spokojnie coś tam poinwestować. Powiedzmy to 20 tysięcy powiedzmy dostaniecie złotych. Zainwestujecie w ciekawe projekciki, o których mówimy na kanale, zrobi to 10x, to już macie 200 tysięcy. 200 tysięcy za darmo. Jak wam się uda, super. A jak się uda wam, albo jeszcze komuś dzięki temu się uda, dzięki wam komu innemu uda się to zrobić, to tym bardziej będą wam wdzięczni. Także powodzenia i do następnego.